Dzień dobry, moi drodzy. Ostatnio CD Projekt Red przeżywa ciężkie chwile, więc ja tutaj jako wierny fan serii Wiedźmin i również wierny fan dobrych RPGów, które robicie, no, dobrych RPGów, co mało powiedziane, świetnych RPGów, chciałem tutaj wyrazić swoje wsparcie. Wiem, że akcje wam ostatnio mocno poleciały w dół i macie problemy z wersją na PlayStation i na Xboxa i tutaj na PlayStation nawet dystrybucja została wycofana, ale tutaj ja jestem, jeżeli chodzi o mnie osobiście, z wami i tutaj nie przyłączam się absolutnie do żadnego hejtu, w pełni was wspieram. No i tutaj zrobiliście z Cyberpunkiem kawał dobrej roboty, tylko że przez drobne błędy w zarządzaniu, przez nacisk społeczności, żeby produkt był jak najszybciej wydany, przez również inne czynniki, które się złożyły, splot niekorzystnych okoliczności, no cóż, wyszło jak wyszło i ja was za to nie potępiam. Zrobiliście świetnego RPGa, w którego włożyliście masę środków, masę pracy i chwała wam za to i mam nadzieję, że uda wam się tutaj wszystko połatać i doprowadzić do jak najlepszego porządku. Tutaj i serducho i okejka dla was. I miałem omówić, bo tego domaga się społeczność kanału, moje wrażenia z gry po pierwszym akcie. Przede wszystkim w grze jest dużo różnych smaczków fabularnych, dużo różnych takich rozwinięć questów, rozwinięć wątków, że jak zrobimy jedną aktywność poboczną, to pojawia się kolejna, która z niej wynika, że jak zrobimy jeden quest dla Riny Jones, to pojawia się kolejny związany z tym questem. Tak mi się zdarzyło dotychczas dwukrotnie w czasie gry. Więc co prawda były to queściki poboczne, gra zawiera też smaczki, jak koleś z płonącym kroczem. Ludzie tutaj na ulicy rozmawiają, mają określone dialogi, które powtarzają. To zwiększa imersję, taką wczówkę w świat gry, pozwala na cieszenie się, na roleplayowanie. Bo RPG to jest przede wszystkim fabuła oraz świat. A świat przedstawiony został tutaj bardzo, bardzo dobrze, wręcz i świetnie. No i tutaj, co prawda zbyt, zbyt dystopijnie, ale to jest mój zarzut generalnie do cyberpunka jako gatunku.
Więc tutaj to nie jest zarzut do gry, bo Cyberpunk jest z założenia dystopijny. A powinien mieć sobie iskrę utopijności, taką jak na przykład Deus Ex. I tutaj bijecie takiego Deus Exa Mankind Divided na głowę. I tutaj z tego możecie być dumni. Jest masa rzeczy do robienia, masa aktywności pobocznych, smaczki jak quest typu koleś z płonącym kroczem, który już zapewne wszyscy znacie. I no cóż, jak dla mnie, to na razie gra jest 9 na 10 i polecam ją tylko tym, co mają sprzęt, który ją uciągnie, bo jak macie słabszą konfigurację komputera albo też, nie wiem, konsole starszej generacji, to tutaj wstrzymuję się od polecenia, bo możecie mieć problemy z płynnością gry, ale jeżeli macie komputer, który to uciągnie, to kupujcie, to pędźcie do sklepu i kupujcie w ciemno. Ponieważ Cyberpunk jest tego warty, i nie hejtujcie Redów, oni się podniosą, zobaczycie. Oni się podniosą. A tymczasem ja was żegnam i życzę tutaj miłego dnia. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie.